Cześć, dziś gramy dla Morigal kropka p l kolejny Premier Draft March of the Machine. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. Ogólnie ten set idzie mi całkiem fajnie. Nie schodziłem poniżej czterech zwycięstw na siedem. I widzę tu podobieństwa do Dominarii United, gdzie draftować możemy dużo dual landów i zbierać e, karty różnokolorowe. Ogólnie power level tego setu wydaje się dosyć wyższy od poprzednich. E, I to głównie też ze względu na te dodatkowe, e, legendarne kreatury. Ok. P jeden, P jeden mamy Invasion of Karsus, który wygląda całkiem fajnie. Ogólnie battle, jeśli nie mamy ich przesadnie dużo i mamy je czym obracać, żeby je później zagrać, skastować, to będą całkiem fajne. W czerwonym widzę tutaj też potem parę kart, Pyretic Prankster, którego bardzo lubię, oraz czerwono-niebieski land. Drugim pikiem po Invasion of Karsus tutaj byłby chyba Streetwise Negotiator, który jest bardzo wysoko ceniony, oraz Phyrexian Awakening, gdzie biało-czarny gra bardzo fajnie w tym secie. Ogólnie sporo fajnych kart, jest jeszcze Alabaster Host, który też jest całkiem ok wyborem, oraz removal w postaci Realm Breaker's Grasp. O, potem weszła Invasion of Alara. Widziałem, jak to było grane. Czy zdecyduję się spróbować? To już jest wyższa szkoła jazdy. Czerwonego tutaj za bardzo nie ma, także może spróbujemy Dual Land. A Invasion prawdopodobnie może obrócić. A więc tak, spróbujmy się skupić może na dualach. Tutaj mamy Mirror Shielda, który w backupowym combo bardzo fajnie gra, oraz Invasion of Mercadia, która też jest bardzo wysoko ceniona. A możemy spróbować z Hoplitą.
Mamy już jeden dual land. Zobaczymy, jak pójdzie. Tam jeszcze widziałem też Wheelera, który jest całkiem fajny. Tutaj no myślę, że Skittering Surveyor będzie naszym przyjacielem. Szczególnie jeśli chcemy grać wiele kolorów. Dwoma myślę, że nie pogardzimy. Więcej raczej już nie. Jest jeszcze Pyretic Prankster oraz hmm, więcej tutaj chyba nie za bardzo. No w zielony na razie nie chcę jeszcze wchodzić, chociaż Botanical Brawler jest też bardzo, bardzo fajną kartą. Spróbujmy na razie jeszcze z Surveyorem. Quendę nie za bardzo go lubię, więc tutaj chyba staniemy na Pyretiku, chociaż widzę, że leci trzeci z kolei. Mamy też Knight of New Coalition. Dwa crity za jeden. Jest to zawsze fajna rzecz oraz Sentinel, który do backupu i do mojego Hoplita byłby wskazany. To spróbujmy, spróbujmy iść w tym kierunku. Dual Land albo Skywarden. Wartrain Slasher nie za bardzo, raczej ma niskie noty, to by tylko do deków opartych na battle, czyli czerwono-zielonych. Ale na razie weźmiemy sobie Dual Landa, bo nie wiadomo jeszcze, jakie kolory będą potem grane. Tu już nie mamy Dualu, mamy Invasion of Kamigawa oraz Serafa, który jest średni. Jak na Uncommon jest e, mocno średni, raczej tylko do sack decków, do robienia sacrifice'ów, więc tu czarny, czerwony, a on jest jeszcze biały, więc myślę, że weźmiemy Enduring Bond Wardena, jeśli próbujemy się skupić na tych kolorach. Dobrze, tutaj weźmiemy kolejnego duala, ponieważ frontliner jest bardzo słaby, a pranksterów jeszcze na pewno nazbieram, a dual z czerwonym myślę, że na pewno będzie przydatny. Scroll Shift jest całkiem ok wyborem, ponieważ będziemy blipować crity z backupem.
Więc jeden Scroll Shift niech będzie. Tu weźmiemy znowu duala, żeby niebieski dosplaszowywać do białego. Myślę, że to będzie dobra opcja. Tu już nie mamy za bardzo nic do wyboru ciekawego. Niby mamy czarny, ale żeby warto było splaszować którąkolwiek z tych kart, raczej nie, ale wezmę bardziej Ichor Shade'a. Jeden Wrenn's Resolve czy Burning Sun Fury. Chyba w Burning Sun Fury będzie ciekawszy. Karta z Convoke'iem, którą można zagrać za darmo, ponieważ będziemy grać czerwonym, jest zawsze dobrą opcją. Squadron i Omen Hawker raczej nie będą grali, na razie ich jeszcze nie wyrzucam. P dwa, P dwa. Tutaj mamy Nahiri Warcrafting. Myślę, że to będzie nasz wybór, pomimo że jest też Artisan, jednak removal jest zawsze w cenie. Do tego czerwony, więc i możliwość y, zrobienia dodatkowej karty do zagrania całkiem dużo rekompensuje. Tu niestety w ogóle nie nasze kolory. Zielonego nie miałem zamiaru grać, co też pokazuje, że może zielony będzie otwarty, tego nie wiadomo. Inwazja Ergamonu, ale też Volcanic Spite to będzie chyba to, co chcemy. Nie mamy jeszcze dużo czerwonych kart. Na battle raczej nie chcemy wchodzić. Surveyorów już mamy, myślę, że wystarczająco na ten moment. Więc tu weźmiemy sobie removal w postaci Volcanic Spite'a. Tutaj e, mamy Inquisitora, który w Phyrexian deckach będzie bardzo fajnie grał. E, ale też mamy Searing Barb, kolejny removal, który się w tym momencie jeszcze przyda. I tu dochodzimy do czarnego. Invasion of Ulgor, Ulgrotha, przepraszam, który jest średnio oceniany, ale można by go wziąć, ponieważ nie mamy drogich kart, a prawdopodobnie czarny będziemy splashować. Knight of New Coalition ewentualnie też byłby ciekawym wyborem. Na tą chwilę niestety backupu nie idzie za dużo. Jest też Marauding Dreadship. To może jednak spróbujmy jego.
Jest to karta, którą liczyć można dwa za jeden w sumie. Kolejny Knight, kolejny Marauding Dreadship, e, Invasion of Ergamon, ale zielonego raczej nie chciałbym splashować. E, dwie czarne w Ronie to jest zbyt wysoki koszt, a reszta jest raczej słaba. Więc tu mamy Knighty. Czerwony kolor to nie mój kolor. Nie mam za dużo Knightów w tym momencie, chociaż wygląda, jakby ci te Knighty miały wrócić. Wchodzenie w czarny kolor nie jest dobrym pomysłem, więc ja chyba wrócę, wezmę ten Dreadship ponownie. Chociaż dobrze, spróbujmy. Może jednak zmienię podejście. Jungle Hollow i kolejny crit z backupem i Invasion of Eldraine, który jest bardzo fajną kartą, ale też w specyficznych dekach. Czarny nie jest chyba moim kolorem na tą chwilę. Czarno-zielony ląd też mi się nie przyda, więc spróbujemy ze Slingerem. Invasion of Xerex. Tak, więc wygląda na to, że ten archetyp jest otwarty, więc możliwe, że trochę bym się chciał na niego przestawić. Więc spróbujmy. Ray of Master Smith. Czy my tu mamy dużo enchantmentów albo equipmentów? No nie, niestety nie. Jest jeszcze Order of the Mirror, który jest bardzo fajną kartą, oraz Raz Reinforcement. Ale chyba jednak ten niebieski jest otwartym kolorem, więc możliwe, że będziemy próbować grać na trzy kolory. I zobaczcie, Harried Artisan wrócił. Jest to bardzo dobra wiadomość dla mnie, więc sobie go weźmiemy. Od razu pozbędę się czarnego, bo raczej nie będziemy go grać. Inkubatorów za dużo tu nie ma, ale chyba Emeran Banesplitter też nie jest dobrą kartą, więc i tak weźmiemy tego Skywardena, który ostatecznie chyba nie będzie grał. Hangar Scrounger już mamy dużo, trzy dropów, nic nam to nie da. No drugi Burning Sun Fury też nie jest dobrym wyborem. Ewentualnie Halo Charge Scarab mógłby być ok, chociaż nie mamy deku z którego chcemy coś wyciągać z graveyardu. Mutagen Connoisseur. Nadal nie ma zielonej many. Weźmy sobie może Terror na ten moment. Drugi Dreadship może nie. Weźmiemy go, bo jak na razie nie mamy pięć dropów żadnych. Tutaj podobnie Oculus Whelp, bo nie mamy droższych kart za dużo. I zobaczymy, co przyniesie ostatnia paczka. Dobre, Faerie Mastermind. Ok, no to jest zdecydowanie nasz wybór. Będzie jeszcze Raf leciał. Możliwe, że obróci, bo biało-niebieski wygląda na otwarty. Cenzor, bardzo fajna karta, ale nie, nie do mojego deku. Gremlin jakby wrócił, byłoby bardzo fajnie, ale widać, że czerwony raczej wątpliwe, żeby obrócił, także weźmiemy Faerie Masterminda, który zawsze jest dobrą opcją w każdym deku. Zagranie go w turze przeciwnika i jeszcze odpalenie umiejki, czyli gdy masz sześć many, no to jest dla ciebie dociągnięcie dwóch kart. O, Pulchranos. No trzy zielone many, tego nie dosplaszujemy, nie ma takiej opcji. Chcielibyśmy grać czerwonym. E, więc mamy Knighta, Phyrexianów nie gramy. Strobe Knight byłby fajny, ewentualnie Invasion of Kylem, Kylem. Niestety nie wiem, jak to wymówić, ale nie jesteśmy tak bardzo battlowi. I po drugiej stronie mamy dwóch warriorów. No to jednak spróbujmy tych Knightów. Jednak myślę, że te Knighty są otwarte. Czy tu coś fajnego dostaniemy? No jest Alabaster Host i Brining Champion. Kolejny Knight. Bardzo dużo trzy dropów mamy. Ja myślę, że no jest jeszcze Invasion of Azgol, ale splaszowanie czarnego koloru nie do końca chyba będzie dobrym pomysłem w tym momencie, więc e, tutaj kolejny Harried Artisan albo Invasion of Regatta. Tak, myślę, że to jest fajny wybór. Chociaż dwóch artisanów to nigdy nie jest zły pomysł. Oraz biało-niebieski ląd. Ja myślę, że już mamy tyle trzy dropów, że biało-niebieski ląd będzie lepszym wyborem, gdyż chcę chyba grać faktycznie te trzy kolory w tym momencie, chociaż backupu jest mało i mało dwudropów, więc musimy polować na coś w tym momencie.
Assimilate Essence to jest jedyny wybór w tym momencie, ale spróbujmy wziąć ten dwudrop. Tu mi wejdzie kolejny Volcanic Spite. Myślę, że to jest dobra opcja, chociaż Aegar też brzmi fajnie oraz Joyful Storm Sculptor. Czy mamy coś z Convoke'iem? A, nie bardzo, tylko Burning Sun's Fury, jeśli dobrze pamiętam. Więc spróbujmy jednak tego dwudropa. O, no i Khenra, tak. No, to na pewno będzie dobry wybór. Cierpimy na brak dwudropów, więc na tym się skupmy i trochę jednak jest tych instantów i sorcery. Tutaj no, Friend's Resolve nie do końca. Mamy już osiem kart za dwa mana. Jest też Cut Short. Weźmy to, chociaż nie jest to karta idealna. I tak jak myślałem, Wrath powrócił, a że dwudropów mamy mało, mamy trochę instantów i sorcery, to spróbujemy wziąć jego. Tu Invasion of Kylem. Myślę, że możemy spróbować z tą kartą, ewentualnie removal, ale ok, spróbujmy. A, no i tutaj Zada. Nie mamy za bardzo co kopiować, ale trzy dropów mamy dużo, czarnego nie będziemy splaszować, bo nie mamy pod niego mana bazę, więc myślę, że to wystarczy. Drugi Artisan. Myślę, że tak, będzie bardziej uniwersalny oraz jeszcze jeden Knight. Dobrze, potem będziemy z tego coś składać. Trzeba się będzie teraz zdecydować, co wyrzucić. Chyba zrobimy deck z niskimi kosztami. Możliwe, że nawet ten Thunderhead Squadron pozostanie. Dismal Backwater myślę, że wypadnie, nie splaszujemy czarnego.
Na tą chwilę wyrzućmy Tidal Terror, wyrzućmy Zadę, wyrzućmy Coming in Hot i Omen Hawker. Brzmi fajnie i mamy trochę critów z Transformer. Bondwarden, jeden Mirror Shield Hoplite, więc dwudropy wyglądają ładnie. Nie gramy inkubatorami, więc Attentive Skywarden wyleci. Non-critów jest jedenaście, więc Cut Short na tą chwilę również wyleci. Scroll Shift zastanowimy się. Sigiled Sentinel, Knight i Backup, czyli dwa komba, które bym chciał zagrać w tym deku. Niech zostanie. Zhalfir niech zostanie. Preening. Więc tak naprawdę Skitteringa zostawię jednego i Marauding Dreadship też poleci. Oculus Whelp poleci. I to jest nadal pięć kart za dużo. Jest to siedemnaście lądów, czyli nadal po jednej karcie trzeba uciąć. Jest dziewięć non-critów. Burning Sun Fury czy dwa Volcanic Spite'y. Możliwe, że będziemy grać dużo critów, więc trzeba się zdecydować, co zostawić. Protocol Knight nie wygląda tak ciekawie w porównaniu z resztą kart oraz Halos Charge Cap również. Utnijmy te droższe karty i możliwe, że utniemy jeden ląd. Utnijmy, utnijmy może ten Scroll Shift również. To jest już osiem non-critów, siedemnaście critów, jeszcze dwie karty. Spróbujmy może jednak bez Omen Hawkera. Większość pozostałych kart to removal i przeliczmy na szybko kolory. pięć, sześć, siedem, osiem czerwonych źródeł, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem niebieskich źródeł, cztery, pięć, sześć, siedem białych źródeł. No to to wygląda całkiem fajnie. Utniemy jeden czerwony, żeby było porówno i spróbujemy tak. Także do zobaczenia następnym razem, kiedy będziemy testować ten deck. Trzymajcie kciuki.